Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony vulpi i słuchajcie, dzisiaj mam dla Was prezentację i unboxing, otwarcie, sprawdzenie i oczywiście giveaway najnowszego wydania specjalnego magazynu Pokemon Trenuj ze mną i to jest numer 7, to już jest numer 7 na 2023. Jak widzicie, gadżety są bardzo fajne, zaraz je sprawdzimy. Ja wybiorę sobie jeden magazyn, bo drugi oczywiście na giveaway dla Was, żeby wiedzieć, co trzeba zrobić, żeby zdobyć ten magazyn. Oglądajcie ten film. A zobaczmy, co jest tutaj, bo to jest bardzo ciekawa zabawka z Pikaczem i z bardzo ciekawymi kartami ze Scarlet i Violet, czyli nowy set, tak więc bajerów jest dużo. Gdyby ktoś się pytał, to całość kosztuje 24,99. W stosunku do zwykłego numeru magazynu, który kosztuje 14,99, to jest jednak 10 zł więcej, ale to jest wydanie specjalne. Ono jest też wyższe, więc plakaty są też większe w stosunku do zwykłego wydania. A co jest w środku? Zobaczmy. Jak zwykle gadżety otworzymy na końcu, tak więc mam tutaj zestaw kart i tego Pikacza, którego otworzymy później. No a najpierw zobaczmy na magazyn. To może to sobie przesunę tutaj. Magazyn, proszę bardzo. W magazynie nie ma żadnych naklejek. To się czasami zdarza, a w sumie ostatnio często, że w wydaniu specjalnym nie ma naklejek. Czasami były luzem włożone, a czasami po prostu ich w ogóle nie było. No ale co mamy tutaj? Siemanko trenerze, <laughs> ale jestem zaskoczony, bo zawsze było witaj trenerze, a teraz jest siemanko, więc jest spokojnie, długo będzie pewnie Eluwina, jak tak dalej dojdziemy do tego. Słuchajcie, co my tutaj mamy? Zabawne minki, czyli wyciągnięcie najfajniejszych minek z anime Pokemonów, chyba z Journey, z tego co widzę. Journey jest rysowany bardzo ciekawą kreską, więc te miny tutaj są fantastyczne. Ja sobie spróbuję odrysować niektóre z nich. Ta jest jedną z moich ulubionych, ale nie ukrywam, że tutaj Jessie i James też wyglądają świetnie. Tak jak to anime było bardzo memiczne na początku, kiedy dowiedzieliśmy się, jak będzie wyglądało, tak teraz uważam, że kreska jest świetna, że jest fantastyczna po prostu. Chociaż tu jest chyba Sun i Moon jeszcze w zażenowaniu, ale chyba niektóre są z Journey, bo jest tutaj Goh. Następnie przygotuj się na kłopoty. Poproś dorosłego o pomoc w wycięciu strony, przymocuj ją do ściany, czy zdołasz precyzyjnie trafić zespół R. A, i tu mamy po to tą naszą wyrzutnię, czyli to jest wyrzutnia dysków, żeby strzelać do zespołu R. Nawet tutaj mamy ją narysowaną, to już teraz wiemy. W poprzednim numerze nie wiedzieliśmy, do czego mamy tą zabawkę, a w tym numerze wiemy. Więc chyba ktoś wziął do serca to, że potrzebna jest jakaś drobna instrukcja. Potem mamy komiks. Komiks jeszcze w ogóle z Mew, z Journeys, więc zostawiam wam... O, i tutaj jest jeszcze Mewtwo, więc zostawiam wam do przeczytania. Genialny Bulbasaur. Użyj wyobraźni, narysuj, co się dzieje na każdej scenie. Czyli jeżeli jesteście rysownikami, możecie spokojnie wykorzystywać pomysły, co robi Bulbasaur. Czas na maź. 5 Pokemonów Gudra wysmarował mazią. I trzeba będzie to odgadywać, jakie Pokemony. To będzie zagadka dla was. Zdecydowanie. I mamy plakaty. Plakat z Kombi. Taki całkiem spokojny. Plakat z Gallade'em taki całkiem zwykły, chociaż ten Gallade taki dosyć uśmiechnięty. To się nie zdarzy. Tutaj nóżkę sobie podniósł, kurczaki. Skąd oni taką grafikę wzięli? Uuu, fajny plakat z Mewtwo. Bardzo fajny. O, nie wiem, czy go tak wam dam radę pokazać. Bardzo fajny plakat z Mewtwo. Bardzo mi się podoba.
I koniec plakatów. No okej, dobrze. No ale są trzy. Ten zmiótł najlepszy. Bywały lepsze, ale bywały też gorsze. Tutaj mamy dalszą część komiksu z Journeys, więc to też przeskoczymy. O, i kolejne informacje o karciance. Silver Tempest. Silver Tempest pojawił się też w wydaniu zwykłym, tutaj w wydaniu specjalnym. Tutaj jak widać te karty są trochę inne, więc też możecie poczytać. To jest jedna z moich najbardziej ulubionych kart. Ja zresztą bardzo lubię Unownę, więc to jest najfajniejsza chyba karta tutaj. Gra wideo, Pokemon, Pokemonowe bonusy. Słuchajcie, znowu o Scarlet i Violet, tym razem trochę więcej na temat wypasionych dodatków. Co możemy robić? Pikniki Pokemonów możemy robić Scarlet i Violet, możemy myć Pokemony i możemy kupować Technical Machines, czyli ataki do Pokemonów. Fajnie, że do gier tutaj pokazali jakby jakie możliwości są w grach i co możemy jeszcze fajnego robić. I to mi w sumie dało fajny pomysł na konkurs, żeby zdobyć ten magazyn. O, proszę bardzo, ten. Możecie napisać w komentarzu, jakie jeszcze ciekawe pomysły są Scarlet i Violet, które można by było opisać w takim magazynie, oprócz właśnie robieniu pikników, mycia Pokemonów, wykupywania ataków. Co jest jeszcze w Scarlet i Violet fajnego? Co można by było opisać tutaj w magazynie jako bonusy do Pokemonów? I najfajniejsza wiadomość, która będzie napisana w komentarzu oczywiście pod tym filmem, zdobędzie właśnie ten magazyn drugi, wydanie specjalne, całkowicie za darmo. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie do wymyślania waszych pomysłów. Oczywiście może być jeden, może być więcej, jakoś krótko opisany i voilà, magazyn jest wasz. To my lecimy dalej. Mamy labirynt. Labirynt zostawiam wam. Ja nie jestem świetny w labirynty. Tu mamy kolejne rysunki, pokemonowe dzieło, proszę bardzo, plakaty. Jakie by były fajne plakaty. Ej, ale taki plakat ja bym sobie powiesił w domu. I ten latający Pikachu jest świetny. Ja uwielbiam te rysunki i mam nadzieję, że będzie ich więcej w kolejnych numerach. Brakuje mi jeszcze takiego miejsca na listę od fanów, to by było też super. Tu możecie dorysować dalszą część Jigglypuffa. Squirtle kontra Phanpy. Słuchajcie, zwycięzca jest tylko jeden. Squirtle, mój ulubiony Pokémon. Ulubiony, najbardziej ulubiony ze starterów i ze wszystkich Pokémonów, to jest zwycięzca. No niekwestionowany zwycięzca Squirtle. W ogóle to już aż się na plakat nadaje ta grafika. No Phanpy, nara. Nara, tu jest out. Squirtle jest the winner of them all. Zobaczcie w ogóle, jak jest uśmiechnięty. To jest w ogóle zwycięzca. Phanpy to tam pff, do domu. Okej, i słuchajcie, co w kolejnym numerze? Mega zestaw fana od 2 listopada. Ale jaki to będzie mega zestaw? Tego się nie dowiemy. Nie dowiemy się. Zobaczymy sami. Pyk. I to jest koniec magazynu. Zobaczmy w takim razie tą wyrzutnię. Ta wyrzutnia jest całkiem ciekawa. Cyk. Mamy Pikacha. Całkiem ładnie zrobiony jest ten Pikachu. I mamy te monety. Jak rozumiem, to te monety wkłada się do brzusia Pikachu. Cyk, cyk, cyk. Zamyka się brzusio i się strzela, tak? I się strzela tu.
Strzela. O kurde, daje. Daje mocno, daje mocno. Można zabić. Można zabić. Fajne są te monetki. No i można trafić w zespół R. Spoko. Gdzie jest ta moneta trzecia? Tu. Cyk i cyk. To mamy wyrzutnię. No i mamy jeszcze zestaw ze Scarlet i Violet. Otwórzmy go też. Zobaczmy, to jest w fanpacku. On też jest tutaj w magazynie i też możecie go zdobyć. Cyk. Na pewno jest ulotka na końcu. Tak jest. Mamy Scatterbuga, Shuppeta i Slowpoke'a w wersji holo. No i wszystko. Słuchajcie, przypominam o konkursie do zdobycia magazyn. No i tyle. Słuchajcie, no bardzo ciekawy numer z bardzo ciekawą wyrzutnią. Zaraz będę dawać synowi do przetestowania, bo on już takie <laughs> rzeczy już do niego trafiają. Mam nadzieję, że nie zniszczy nic w domu. Przetestuję i Wam dam znać. Zapraszam do uczestnictwa w konkursie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na serwis pokemonwaw.pl i do wygrania magazynu. Mam nadzieję, że dacie jakieś fajne, ciekawe pomysły na to, co tam może się jeszcze znaleźć. To tyle ode mnie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!